Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdźmy sobie przez kolejny tutorial D J-a, dzień siedemdziesiąty szósty. Skonwertujemy sobie z wielu pól, które będziemy w jakiś sposób przyjmowali od naszego użytkownika. W tym demo zrobimy po prostu inputy, będziemy przyjmowali jakieś części adresu i to wszystko skleimy sobie w jeden adres, który będzie sprawdzony w Google. Jak coś takiego zrobić, już Ci pokazuję.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Na początku potrzebujemy jakieś pola, które będą nam dawały adres, więc poszukajmy sobie inputów, dodamy sobie inputy, co w takim adresie jest. Jest jakaś ulica, street, jest miasto, więc kontrol D, duplikuję sobie i jeszcze raz duplikuję, więc mamy jeszcze street, mamy więc city i mamy jakiś zip code, czyli kod pocztowy, zip code. Ok, więc mamy sobie te trzy elementy, one wszystkie wybrałem, że są tekstami, a następnie bierzemy sobie jeszcze jednego inputa i tego inputa zrobimy jako adres. I tu w tego naszego inputa będę wrzucał wartości, które są właśnie z tych różnych naszych inputów. Więc dodajmy sobie tutaj, że input street value, później dodamy sobie kolejnego, dodamy sobie append i dodamy sobie input city value i do tego jeszcze dokleimy, może lepiej doklejać to po spacjach, więc jeszcze raz sobie usunę, dokleję spację. Teraz do tej spacji dokleję sobie append input city value, do tego znowu append spacja, I do tego jeszcze ten nasz zip code. Append input zip code value. Przez to, że to jest adres, to nam to wszystko powinno ładnie tutaj sformatować. Co jeszcze zrobimy, żeby nam to wszystko dobrze działało, to w ustawieniach musimy sobie ustawić, że mamy ustawiony klucz do e, Google'a, do tego e, Geocode A P I Key. On jest nam potrzebny właśnie po to, żeby nasza aplikacja dobrze działała i przetwarzała odpowiednio dużo requestów, bo jeżeli my pytamy na Google'a o różne rzeczy, to musimy za to płacić. Google ma w planach pewną liczbę zapytań, która jest bezpłatna, ale i tak musimy zawsze mu powiedzieć, kim my jesteśmy. Spróbujemy sobie w takich testach nie wpisywać tego na razie. Zobaczymy, czy nam to będzie działało. No i zazwyczaj w mapy działają w Bubble tylko tak, takie chyba jest dwa, trzy zapytania na minutę możemy wykonać. Więc wpiszmy sobie Akademicka. Dajmy sobie miasto Łowicz. I zobaczcie, już mi podpowiada cały adres. I tak właśnie robi się tutaj magia, bo wpisałem sobie Akademicka, wpisałem sobie Łowicz, a tutaj Bubble podpowiedział mi, że to jest kod pocztowy dziewięćdziesiąt dziewięć czterysta oraz że jesteśmy w Polsce. I tak mogliśmy sobie właśnie za pomocą tych już dwóch, wystarczyło dwóch pól, jakiś adres znaleźć. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!